Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Biznesmania. Etat czy biznes? Dzisiaj o 6 zasadach udanego biznesu. Zapraszam. W ostatnich latach mam dosyć dużo do czynienia z nowymi przedsiębiorcami, tacy, którzy zaczynają przygodę z przedsiębiorczością, z biznesem, ale również takimi, którzy już prowadzą biznes, teraz chcą rozwijać biznes dalej, chcą dywersyfikować biznes, więc jest to temat dla mnie dosyć bliski, jest mi znany. Sam jestem osobą, która zawsze chciała być przedsiębiorcą od młodych lat. Prowadzę teraz biznes dla tych, którzy jeszcze tutaj może obserwują mnie po raz pierwszy. Jestem w branży fitness, jestem przedsiębiorcą w branży fitness, założycielem sieci klubów fitness, franczyzowej sieci klubów fitness Extreme Fitness Gyms. Mamy ponad 60 lokalizacji w całej Polsce na dzień dzisiejszy, więc uwielbiam to, co robię. Uwielbiam biznes, uwielbiam rozwijać biznes. Natomiast z czym wiąże się prowadzenie biznesu i czy tak naprawdę to jest dla wszystkich? Więc dzisiaj trochę o tym w tym odcinku. Słuchajcie, Infact Index. Czytałem sobie takie sprawozdanie, takie statystyki i posłuchajcie kilku. Dlaczego prowadzenie firmy daje satysfakcję? I teraz tak, dla 63% to jest niezależność, sam sobie jestem szefem i o sobie decyduję. Najwięcej, 63%. 31% robię to, co naprawdę lubię. 27% osób realizuje się prowadząc biznes. 18% pracuje mniej, mam więcej czasu dla rodziny. Nie wiem, czy to dokładnie tak jest, ale czy pracuję mniej, pewnie pracuję więcej. Może nie wszyscy, tak? No, są też osoby, które w swoim biznesie mogą pracować mniej, ale z reguły na samym początku trzeba pracować więcej niż na etacie. Tak by to jest takie trochę zgubne, jeżeli myślimy, że będziemy pracować mniej, pracujemy więcej. Wiem też po sobie. Ale ogólnie 18% osób myśli, że pracuje mniej, ma więcej czasu dla rodziny, 17% większe zarobki, 8% czuje się dobrze, mogąc kierować ludźmi, 5% mam możliwość odliczania kosztów. Kilka obszarów, dlaczego prowadzenie firmy daje ludziom satysfakcję. Teraz słuchajcie, co sprawia trudności w prowadzeniu firmy? 50%, uwaga, brak stabilnego prawa, niepewność co do prowadzenia biznesu. 39% dużo uciążliwych formalności. 35% stres związany z odpowiedzialnością za biznes. 23% poczucie odpowiedzialności za innych, na przykład pracowników. 21% niepewność co do wysokości zarobków. 18% przeciążenie obowiązkami, również 18% nielimitowany czas pracy, no tak jak tutaj, tam było mniejsze godziny, tutaj jest większe godziny, po prostu bez limitu, pewnie pomiędzy, natomiast zależy pewnie też jaki okres biznesów i jaki to jest okres od uruchomienia, jaki jest cel tak samo biznesowy, ponieważ można mieć to poukładane i faktycznie zarządzać i nie wkładać aż tak dużo energii, czasu na którymś etapie, ale na samym początku trzeba w to włożyć dużo czasu i energii. Ale to nie wszystko, słuchajcie, 7% trudności związane z zarządzaniem pracownikami i 6% mniejsze zarobki niż na etacie. 6% osób tak twierdzi, że to sprawia trudności w prowadzeniu własnej firmy. I teraz kolejna rzecz. 5 najbardziej znaczących utrudnień ze strony państwa. 56% wysokość składek ZUS, 52% Często zmieniające się przepisy, 40% wysokość podatków, również 40% skomplikowane przepisy podatkowe i 14% nadmiar obowiązków sprawozdawczych. Te 5 obszarów, które najbardziej nam utrudniają życie jako przedsiębiorcy od strony państwa. Ale słuchajcie, w Polsce mamy prawie 5 miliona firm. 5 miliona firm. Około 4,3 miliona to są działalności gospodarcze i około 600 tysięcy spółek. I teraz uwaga, w Polsce codziennie otwiera się około 1000 nowych firm. Jakby czytałem to 3 razy, bo to jest naprawdę duża liczba, tak? Codziennie w Polsce otwiera się około 1000 nowych firm. Ile się z nich zamyka, w jakim okresie czasu? Nie znam na tą chwilę takich statystyk. Warto się temu przyglądnąć. Może wy znacie, jeżeli znacie, to podzielcie się tym w komentarzu. Więc w Polsce codziennie otwiera się 1000 nowych firm. I teraz słuchajcie, większość nowych przedsiębiorców, którzy uruchamia nowe biznesy, nie jest w stanie przetrwać na rynku. Te biznesy nie są w stanie się utrzymać. Około 20% nowych przedsiębiorców uruchamiających nowe biznesy przetrwa w biznesie mniej niż pierwsze 2 lata, do 2 lat. Kolejne 20% przetrwa mniej niż kolejne 3 lata, więc tak naprawdę tylko kilka procent przedsiębiorców, nowych przedsiębiorców uruchamiających nowe biznesy jest w stanie przetrwać w biznesie pierwsze 5 lat. Czytałem ostatnio w artykule, jednym z artykułów, że w Polsce jest to 80% nowych przedsiębiorców zamyka firmy po pierwszym roku już, więc jeszcze szybciej. Także w większości się nie udaje. I dlaczego się nie udaje? Bo nie jest to łatwe. Większość ludzi nie jest gotowa na uruchomienie własnego biznesu, nie jest do tego przygotowana, nie ma na to biznesplanu, nie ma na to odpowiednich funduszy, natomiast uruchamia biznes, zakłada firmę, w którymś momencie twierdzi, że jednak to nie jest dla nich, to nie działa, nie ma przychodu, nie ma pieniędzy i po prostu się poddaje. I teraz słuchajcie, co można zrobić, żeby przetrwać, albo jak, żeby podnieść swoją szansę na przetrwanie w biznesie, żeby nie należeć do tej części osób, które uruchamia nowy biznes bez jakiegoś planu, bez pomysłu i nie jest się w stanie utrzymać, tylko żeby sobie zwiększyć szansę tego. Mam takich 6 zasad. I pierwsza to wybierz odpowiednią dla ciebie branżę, żebyś ty mógł w tym działać, chciał działać długofalowo, ponieważ zajmie ci to trochę czasu, zanim zaczniesz ogólnie zarabiać na tym biznesie i stwierdzisz, że w ogóle ten biznes funkcjonuje. To, że coś jest trendy, to, że ktoś coś wykonuje i prowadzi taki biznes w takiej branży i na tym zarabia, to nie znaczy, że to jest coś dla ciebie. Więc dobrze to przemyśl, przeanalizuj, czy ty będziesz dobrze się czuł sprzedając ten produkt czy usługę, ponieważ będzie się to głównie na tym opierało. Czy ty realizując tą usługę dobrze się czujesz, żeby to w ogóle sprzedawać, ponieważ będziesz musiał kogoś do tego przekonać. To ty jesteś głównym motorem napędowym, ty jesteś liderem i ty jesteś sprzedawcą, szczególnie na samym początku. Nie masz dużego zespołu, jesteś ty sam, więc musisz się tym dobrze czuć. Musisz chcieć kogoś do tego przekonać, dotrzeć do ludzi i sprzedać im ten produkt. Wybierz dobrze tą branżę i to, co chcesz robić. Kolejna rzecz, przeanalizuj, dlaczego akurat tobie ma się udać. Zadaj sobie pytanie, dlaczego akurat, jeżeli wejdę w tą branżę, biorąc pod uwagę całokształt, konkurencję, twoje zasoby finansowe, Dlaczego akurat tobie ma się udać? I popatrz, ja dam ci trochę przykład na swojej osobie. Kiedy ja chciałem uruchomić swój pierwszy klub fitness, było to już ponad 10 lat temu, przeanalizowałem swoje kompetencje, swoje zasoby i swoje możliwości i stwierdziłem, że tak, to jest coś dla mnie i myślę, że jestem w stanie odnieść tym sukces, ponieważ pracowałem w tej branży przez ponad 15 lat na różnych stanowiskach, praktycznie wszystkich możliwych stanowiskach w klubie fitness, od osoby, która sprzątała salę treningową, byłem trenerem, instruktorem, sprzedawcą, recepcjonistą, menadżerem na różnych stanowiskach menedżerskich. Plus pracowałem dla różnych dużych operatorów na świecie, w Stanach, Wielkiej Brytanii, więc miałem to obeznane, miałem to doświadczenie, kilkunastoletnie doświadczenie. Kolejna rzecz to byłem sportowcem, startowałem w zawodach kulturystycznych, więc z siłownią ogólnie, z klubem fitness miałem do czynienia od wielu lat, uwielbiałem w ogóle tą branżę, dobrze się w niej czułem, więc byłem też użytkownikiem. Znałem tą branżę od tej strony. Kolejna rzecz, znałem marketing i sprzedaż, ponieważ pracowałem, uczyłem się marketingu i sprzedaży pracując na etacie w korporacji, jeździłem na różnego rodzaju szkolenia i to była też moja praca przez kilka lat, więc potrafiłem sprzedawać. Działałem już w sprzedaży i marketingu, tak miałem taką rolę, Sales and Marketing Manager w jednej z dużych sieci i tam mnie szkolono, jeździłem na różnego rodzaju szkolenia, uczyłem się tego zawodu i umiejętności. Więc wiedziałem, że jeżeli komuś ma się udać, to mi się w tym wszystkim uda. Oczywiście, jeżeli będę wytrwały, będę zdyscyplinowany w tym wszystkim, znałem też siebie, wiedziałem, że jestem zdyscyplinowany, wiedziałem, że jestem wytrwały, że łatwo się tak nie poddam i wiedziałem, że też mam zasoby finansowe, odłożyłem trochę pieniędzy i powinno mi wystarczyć na to, żeby uruchomić ten biznes i po prostu go rozwijać dalej. Więc zrób taką sobie analizę. Dlaczego akurat tobie ma się udać w tej branży, biorąc to wszystko pod uwagę, biorąc pod uwagę twoją konkurencję. Trzecia rzecz, przygotuj sobie biznesplan. Biznesplan na rozwój tego biznesu, na podstawie twoich zasobów finansowych, czy w ogóle ci wystarczy pieniędzy, czy może potrzebujesz tego wspólnika, ile ci wystarczy pieniędzy, jeżeli nie będziesz generował żadnego przychodu przez najbliższe kilka miesięcy, czy masz na przykład 6 miesięcy takich zasobów finansowych, to jest taka, myślę, że dobra kwota. Jeżeli tak 6 miesięcy zasobów finansowych na pokrycie swoich wydatków, takich poza biznesem, czy jesteś w stanie utrzymać siebie, swoją rodzinę przez 6 miesięcy, masz na to oszczędności, plus masz kapitał na uruchomienie tego biznesu i masz zaplanowane, kiedy powinien pojawić się przychód, kiedy powinieneś pokryć koszty i kiedy powinieneś zarabiać. Taki biznesplan. Następnie przeanalizuj, czy potrzebujesz zespół, czy jesteś w stanie pociągnąć ten biznes samodzielnie, z ograniczonymi kosztami, może jesteś w stanie pracować z domu, zdalnie i przeanalizuj swoje kompetencje. Co potrzebujesz, żeby ten biznes rozwijać? Możliwe, że potrzebujesz nauczyć się sprzedaży. Możliwe, że musisz jechać na jakieś szkolenie sprzedażowe. Możliwe, że potrzebujesz coacha jakiegoś, który działa już w tej branży i teraz uczy innych, szkoli innych. Więc zrób dobry biznesplan, rozpisz to, zaplanuj. Kolejna rzecz, procesy, procedury, system zarządzający, to jest bardzo ważne, ponieważ tak, możesz działać taką metodą trochę bardzo amatorską na samym początku, ale w którymś momencie zacznie cię to przerastać, więc konkretne procesy, procedury, jakiś system, jakaś technologia będzie potrzebna. Dobrze jest to zaplanować wcześniej, dlatego wiele osób, kiedy uruchamia nowy biznes, na przykład decyduje się na franczyzę, ponieważ franczyza daje ci to wszystko w pakiecie, daje ci to know-how, procesy, procedury, narzędzia, ponieważ są tam ludzie, sztab ludzi, centrala i jest to sprawdzony model na biznes za jakąś opłatę franczyzową, którą ponosisz miesięcznie. To może być temat na przykład dla ciebie, Współpracujemy z dużą ilością takich przedsiębiorców, którzy decydują otworzyć własny biznes czy franczyzę. Akurat w naszym przypadku tutaj, kiedy zaczynają współpracę, decydują się na franczyzę, otwarcie własnego klubu fitness we franczyzie. Kolejna rzecz, wsparcie, tak? Coaching, mentoring, może jakiś wspólnik, który ma większe doświadczenie, może ktoś w rodzinie prowadzi już biznes, jest w stanie ci pomóc. Ktoś, do kogo się zwrócisz, kiedy szczególnie pojawią się problemy, przeszkody, jakieś gorsze chwile, a takie się pojawią, więc chcesz mieć takie bliskie tobie osoby, z którymi możesz współpracować i zapytać się, pogadać. Mówiłem tutaj wcześniej o franczyzie. We franczyzie masz sztab ludzi, masz centralę, masz jakiegoś opiekuna franczyzowego, menadżera franczyzowego, z którym regularnie współpracujesz. I faktycznie, jeżeli tego nie masz, to jest ciężko. Jesteś sam i nie znasz odpowiedzi na te pytania. I to powoduje stres, to powoduje dużo jakby nerwów, stajesz się nerwowy i ogólnie to często zaczyna przedsiębiorców przerastać, nie dają sobie z tym rady i się poddają. Dlatego mówimy o takim niewielkim procencie tych nowych przedsiębiorców działających w biznesie, otwierających nowe biznesy, którzy są w stanie przetrwać w biznesie przez najbliższe kilka lat. Mówiłem tutaj o 5 latach. 20 tylko procent przetrwa pierwsze 2 lata. I kolejna rzecz, co uważam, że jest kluczem w tym wszystkim, to jest własny rozwój. Chcesz się rozwijać, chcesz być osobą, to są te miękkie kompetencje. Chcesz być osobą, która chce się rozwijać, wiesz, robisz sobie taką analizę własnych kompetencji i co potrzebujesz podszlifować, na jakie szkolenie będziesz jeździł, od kogo będziesz się uczył, czy potrzebujesz nauczyć się lepszej komunikacji, może z partnerami biznesowymi, możesz się nauczyć, jak tu pisać lepsze maile, skuteczniejsze maile. Możliwe, że musisz się nauczyć, jak współpracować z innymi, nauczyć się, jak budować relacje z innymi. Tego wszystkiego można się nauczyć, tak? Ale trzeba chcieć. Taka otwartość na rozwój, ponieważ nie każdy jest od razu gotowy na prowadzenie biznesu. Rzadko kto jest gotowy, tak? Przeważnie większość nie jest gotowa. I tu mówię też o ludziach sukcesu, o multimilionerach, którzy uruchamiają biznes jakoś, po prostu chcą, są wytrwali, dają sobie radę, natomiast rozwijają się. Napotykają na problem, okej, muszę sobie poradzić z tym problemem, do kogo muszę dotrzeć, do kogo muszę zadzwonić. Teraz muszę się nauczyć nowych kompetencji, muszę zacząć negocjować z innym kalibrem ludzi, innymi potencjalnymi partnerami biznesowymi, więc ja muszę się nauczyć, jak z nimi rozmawiać, jak profesjonalnie być odbierany przez nich, więc muszę być solidny, terminowy, być zawsze na czas. Jeżeli mają wybrać jakiegoś partnera biznesowego, to wybiorą mnie zamiast kogoś innego, więc wygrywam z moją konkurencją. Te wszystkie rzeczy, stale nad tym pracujesz, więc ten rozwój jest kluczowy. Moi drodzy, tyle na dzisiaj. Dzięki za obecność, za obserwowanie. Jeżeli ten materiał Ci się podoba, to kciuk w górę. Również subskrybuj, jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy. Jeżeli myślisz, że materiał będzie wartościowy dla kogoś innego, udostępnij go dalej, a ja się z Wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.